Co to był za mecz, co to było za spotkanie dzisiaj na temat spotkania Liverpool kontra Villarreal. Liverpool wygrywa i znajduje się w wielkim finale Ligi Mistrzów. Dzisiaj porozmawiamy sobie kilka słów na temat tego spotkania, bo pierwsza połowa była taka nieoczywista. Wydawało się, że Liverpool pokona Villarreal, a tu szykowała się niespodzianka. Villarreal szedł praktycznie tutaj łeb w łeb. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Villarreal kontra Liverpool. No, dla mnie to było oczywiste, że Liverpool będzie w finale Ligi Mistrzów. Natomiast nie zdawałem sobie sprawy, że Villarreal tak zaatakuje tutaj Liverpool. Pierwsza połowa praktycznie należała do Villarrealu. Zresztą w tej pierwszej połowie zdobyli dwie bramki. W trzeciej minucie już Dia zdobywa bramkę i potem następna bramka w czterdziestej pierwszej minucie. Ale mało tego, powiem w ten sposób, byłem zdziwiony praktycznie, jak Villarreal tutaj kontroluje to spotkanie, przynajmniej pierwszą połowę, że tak mocno zdominowali Liverpool. To było zaskakujące, tak? E, tak by Liverpool praktycznie tutaj odpuścił. Też zmiana, jeśli chodzi o poszczególnych zawodników w Liverpoolu, tak? Jakby zupełnie inaczej grali w pierwszej połowie, inaczej grali praktycznie w drugiej połowie. Nie wiem, czy tam po prostu jakaś kwestia mentalna, krzyki po prostu, tak, czy jakieś e, socjotechniki, bo e, no, wielu zawodników zupełnie inaczej się prezentowało. Natomiast tak, jeśli chodzi o Liverpool, no to druga połowa to już wiadomo, kon, kon, kontrola praktycznie tego spotkania, bramkę zdobija, zdobywa Fabinho w sześćdziesiątej drugiej minucie, Luis Diaz w sześćdziesiątej siódmej minucie i Sadio Mane w siedemdziesiątej czwartej minucie. Muszę powiedzieć, że każda z tych bramek przepiękna, przepiękna. Sadio Mane, oczywiście tutaj błąd, jeśli chodzi o Villarreal, jeśli chodzi o defensywę, o bramkarza i tak dalej, ale wyrachowanie, zimna krew, praktycznie jak zdobywa tego gola. No wielu pewnie zawodników tutaj w Europie by się zaraz po prostu sparzyło, albo by nie trafili do bramki, albo by się potknęli, wywrócili, jakby nie trzymaliby tego ciśnienia. Natomiast Sadio Mane praktycznie do ostatniej chwili perfekcyjnie to wykończył. Fajna sprawa. Następnie Luis Diaz, który bramkę zdobywa w sześćdziesiątej siódmej minucie. Tutaj też warto praktycznie powiedzieć o tym, że temu Diazowi należała się ta bramka, nacharował się w pierwszym spotkaniu, teraz w drugim spotkaniu. No i mamy Fabinho. Fabinho zdobywa bramkę w sześćdziesiątej drugiej minucie. Ja nie wiem, czy wy to zauważyliście po prostu podczas tego spotkania, że Fabinho zanim oddał strzał na bramkę, zresztą no też tutaj tak brzydka praktycznie e, sytuacja, jeśli chodzi o bramkarza, tak, e, niektórzy powiedzą, że szmatę puścił bramkarz Villarrealu. E, natomiast no zawsze jak piłka leci, praktycznie bramka jest zdobywa między nogami bramkarza, no to wszyscy krytykują bramkarza, tak, no bo tu akurat tą dziurę między nogami powinien bramkarz z, z, praktycznie tutaj zakryć ręką z tyłu, tak. Natomiast yy, Fabinho, zanim odda na strzał na bramkę, on mocno szukał zawodników Liverpoolu, on chciał dogrywać, chciał asystować przy tej sytuacji. Strzał nie był wcale oczywisty.
Ja bym powiedział w ten sposób, mega duża inteligencja boiskowa. Tak, to wszystko szybko się działo, a on w tym czasie po prostu analizował, czy piłkę dograć, czy praktycznie oddać strzał. I podjęcie decyzji praktycznie w ułamku sekundy widzi, że szeroko rozstawione ma nogi, bramkarz puszcza piłkę między nogami, a nuż może się uda i udało się, tak? Ale to wydaje się, że to jest takie proste, tak? A tutaj Fabinho miał zupełnie inny pomysł. Jak się patrzyło praktycznie na to spotkanie, on szukał kolegów z drużyny. No i podjął tutaj decyzję słuszną, tak? Zdobywa bramkę, no i Liverpool jest w finale. No ale też dwumecz, mamy pięć do dwóch. To było oczywiste, że, że Liverpool pokona Villarreal akurat na tym etapie. Też Jurgen Klopp jest praktycznie w gronie kilku trenerów w Europie, którzy cztery razy byli w finale Ligi Mistrzów. Absolutny prestiż, tak chyba z Carlo Ancelotti, kto tam jeszcze jest praktycznie chyba Pep Guardiola, tak, czy ktoś jeszcze po prostu, no w każdym razie tutaj Arsene Wenger chyba i tak dalej. W każdym razie po prostu no, kapitalny, kapitalny tutaj mecz, jeśli chodzi o Liverpool. No i czerwona kartka dla zawodnika Villarrealu w Capo zdobywa, zdobywa czerwoną kartkę w osiemdziesiątej piątej minucie. Zdobywa czerwoną kartkę w osiemdziesiątej piątej minucie. Więc tak to wyglądało. I sam jestem ciekaw, jeśli chodzi o to statystyki, bo nie patrzyłem na te statystyki. Zobaczmy sobie Liverpool piętnaście strzałów do pięciu, strzały na bramkę pięć do dwóch. To trzeba powiedzieć w ten sposób, że Villarreal, pomimo tego, że praktycznie tutaj no strzały bramkę, czyli stuprocentowa skuteczność, bo dwie bramki zdobyli, pomimo tego, że przegrali to spotkanie, to bardzo wysoka była skuteczność, tak? A więc przeliczenie goli na, na liczbę strzałów, strzałów na bramkę. Potem mamy posiadanie piłki czterdzieści trzy procent do pięćdziesięciu siedmiu procent, podania trzysta trzydzieści sześć do czterystu dwudziestu ośmiu, celność podań mm, około siedemdziesiąt procent, Villarreal siedemdziesiąt pięć procent. No tu muszę powiedzieć, że Villarreal, Villarreal troszeczkę po prostu nisko ma tę celność podań. Potem mamy faule osiemnaście do czternastu, żółte kartki dwa do jednego, czerwone kartki jeden do zera. No ale to już pod koniec praktycznie tego spotkania to była oczywista sprawa, tak? Więc tu frustracja, nerwy, spalone pięć do czterech, rzuty rożne jeden do dwóch. Na pewno tutaj piłkarze Liverpoolu wyciągnęli wnioski po tym pierwszym spotkaniu, a więc dobrze trzymali tą linię, jeśli chodzi o defensywę, że nie dali się praktycznie wrobić, tak, że chcą złapać praktycznie zawodników tutaj Villarrealu na spalonym, nie trzymają tej linii, potem jest gol, więc to na pewno na plus. Natomiast no, to jest oczywiste, zresztą ostatnio też nawet po prostu tutaj Jurgen Klopp przedłużył kontrakt z Liverpoolem. Kurczę, do kiedy on przedłużył ten kontrakt? dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, bo miał chyba do dwa tysiące dwudziestego czwartego czy trzeciego roku, przedłużył do dwudziestego szóstego roku, tak. Bo Thomas Müller przedłużył z Bayerna do dwudziestego czwartego roku, a Jurgen Klopp do dwudziestego czwartego roku, dwudziestego szóstego roku bodajże.
Także no zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała. Dzisiaj kolejne spotkania, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Natomiast zobaczmy sobie też, jakie wiadomości się pojawiły po tym spotkaniu, po tym meczu. To nie był rzut karny, Villarreal wściekłe na sędziego. E, następnie mamy tak, transmisja online. Villarreal atakuje sędziego po porażce z Liverpoolem. No nie, no to jest śmieszne po prostu, jak tam piłkarze Villarrealu będą teraz atakować sędziego. No i co, nawet jeżeli by był karny, okej, no załóżmy, że mają karny, zdobywają tego karnego i co by było, pięć do trzech by było. No duża przewaga, trzy bramki, nie byliby w stanie praktycznie odrobić, odrobić takiej różnicy bramkowej. Nie oszukujmy się, tak, to jest za duża po prostu różnica i piłkarska. Villarreal atakuje sędziego po porażce z Liverpoolem, brak rzutu karnego to skandal. No, to, no, znaczy tak, ja rozumiem tutaj, że media o tym piszą, ale no wiadomo, że to nie zmieniłoby żadnej praktycznie sytuacji, tak, jeśli chodzi o to spotkanie, jeśli chodzi o ten mecz. Więc tak wygląda to spotkanie, tak wygląda praktycznie te, ten mecz. Moim zdaniem Villarreal i tak ogromny sukces odniósł, że tak daleko zaszedł, jeśli chodzi o te rozgrywki Ligi Mistrzów. Bo gdyby nie był to Villarreal, to pewnie byłby Bayern Monachium. Bayern Monachium by tutaj mocno odpadł z Liverpoolem, Liverpoolem. Liverpool by praktycznie rozłożył na czynniki pierwsze, tak? E, można powiedzieć, że miałby tutaj słodką zemstę Jurgen Klopp, tak, bo miałby, był przymierzany do tego, żeby był trenerem Bayernu Monachium, ale ten trener ostatecznie został. No więc tak wyglądała sytuacja. To było oczywiste, że Liverpool wygra. Akurat to spotkanie było dosyć przewidywalne, tak? Pierwsza połowa tutaj absolutnie błędy, jeśli chodzi o piłkarzy Liverpoolu. Można powiedzieć, że tą pierwszą połowę przespali, kiepsko grali. Bramka w trzeciej minucie, no to, to troszeczkę po prostu też kwestia szczęścia na początku, tak? Zdobycie gola też po prostu wpływa tutaj na morale, ale rzeczywiście Villarreal starał się, do ostatniej minuty starali się praktycznie tak tutaj grać na maksa. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam.